Jest czternastego wrzesień. Znajdujemy się na inauguracji działalności y, kawiarni artystycznej przy Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie. Przygotowaliśmy z tego dla Państwa małą relację.
Drugi. I Andrzej słusznie to podkreślił <laughs> w pewnym momencie, a ja nawet sobie nie zdawałem z tego sprawy. Także to związek z pana wypowiedzią oczywisty.
Jest jeszcze Robert? Proszę.
E, chciałem Cię, Andrzeju, zapytać, Stanisław Kęsik, jak ktoś tu z tyłu mnie nie rozpoznaje. A chciałem Cię zapytać, ponieważ trochę się znam na, tutaj z panią prezes, z panią dyrektor na produkowaniu książek, przepraszam za słowo produkcja. Chciałem Cię zapytać, kto Ci w tej produkcji, poza oczywiście intelektem i tutaj znakomitymi gośćmi, współautorami właściwie tej książki, kto Ci pomógł w tej książce, tak? Czy, czy, czy może władze miasta, które tak pięknie ta książka, to miasto promuje, może troszeczkę pomogli, może powiat pomógł, a może zwykli ludzie pomogli Ci w tym, to się też od miasta.
A tu się zaczyna poważnie. Proszę Państwa, cała książka była gotowa. Okazało się, że mój główny sponsor, nie wymienię go w tej chwili z nazwiska, bo nie wypada już, wypadł mi po prostu, zrezygnował z, z wydania książki i powstał problem. Powstał duży problem, może dlatego teraz ukuto historię, że ja za bycie w książce biorę pieniądze. Nie, proszę Państwa, nikt, nikt z tych ludzi nie zapłaci mi na, ani złotówki, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, ja musiałem wszystko robić sam i tak dalej, i tak dalej. No zresztą to, to kosztuje nie tylko kasę, ale i dużo wysiłku, po prostu czasu. Kto mi pomógł? Zdarzyła się okazja dofinansowania przez powiat, przez powiat ciechanowski, który dał mi pieniądze wyłącznie tylko na druk. Jak wiadomo, druk sprawy nie załatwia. Moim głównym takim przy wydaniu pomocnikiem, właściwie on robił to sam, robił korektę, redakcję, korektę nie, redakcję do wydania książki i on tak ładnie uszył, jak ja to nazywam, był pan Robert Przybyszewski, obecny tutaj, któremu serdecznie dziękuję za olbrzymi wkład pracy nad, nad tą książką. Panie Robercie, pan się pokaże.
Tak, to jest drukarnia Sprint. Pan Robert i pan Krzysio Kuźniewski mają to drukarnię, oni to, to, oni to, oni to zrobili.
Rozmawiamy z panem Andrzejem Kaluszkiewiczem, naszym nauczycielem zespołu szkół numer jeden. Dzień dobry.
Witam, witam serdecznie.
Skąd się u pana wziął pomysł na tą książkę?
No już wielokrotnie o tym mówiłem, pomysł poddali mi koledzy, robiłem wywiady dla tygodnika, dla Czasu Ciechanowa szczególnie, wiele właśnie w czasie wydrukowałem. Pomysł się wziął, no, żeby to wszystko zebrać razem i wydać w formie książki. To taka większa pamiątka niż, niż na przykład gazeta, którą się po przeczytaniu odkłada, a książka to jednak stoi na półeczce latami, można w każdej chwili sięgnąć, przeczytać. Młodzież zachęcam do czytania książek.
To jest druga część tej książki, tak?
To w zasadzie nie jest druga część, to jest dalszy ciąg, ale redakcja niektórych, niektórych wywiadów jest inna w, w, w tej drugiej książce. Pierwsza była robiona ad hoc, tak na gorąco. Mnie się zdaje, że obie mają pewną wartość. Jedna jako, jako materiał taki żywszy troszkę, druga zredagowana, bardziej stonowana, ale myślę, że obie są fajne. Tak?
Kto według pana z tej książki, z, z ludzi, których pan opisywał, zrobił największą karierę?
No, jeżeli chodzi o karierę medialną, na pewno największą karierę zrobiła Dorota, czyli Doda Rabczewska. Jeżeli chodzi o karierę polityczną, co ja nie lubię bardzo polityki, ale największą karierę polityczną zrobił na pewno, nie wiem, i tutaj jest problem, albo Zbigniew Siemiątkowski, albo Tomasz Nałęcz. Aktualnie Tomasz Nałęcz jest doradcą prezydenta Rzeczpospolitej, no to jest olbrzymia, e, olbrzymia no, funkcja i kariera na pewno. E, ale to nie jest takie ważne. Ważne, że ci ludzie są stąd, że oni tutaj zaczynali. To jest, to był ich początek. Tu rzeka zaczyna, tu rzek, ich rzeka ma swoje źródło.
Dobrze. A z kim panu najlepiej współpracowało się podczas tworzenia książki?
No zdecydowanie moim faworytem jest Zbigniew Siemiątkowski. No jego wywiad jest bardzo dynamiczny, szczegółowy i właściwie poprawek nie trzeba było robić.
Dobrze. Dużo pan podróżował po świecie, zwiedził pan wiele krajów, w wielu krajach pan występował. Gdzie, w którym kraju najlepiej panu było, nie wiem, najlepiej występować? Gdzie pan dał jakiś taki swój występ, który pan zapamięta na całe życie?
No na pewno we Frankfurcie, na pewno we Frankfurcie nad Menem, ale Niemcy nie są zbyt, no tak powiem, nie są zbyt Dobrymi słuchaczami, chociaż muzyków mają świetnych. Najlepiej mi się grało jednak na Maderze. Madera to jest wyspa na Atlantyku, gdzie jakiś czas przed wojną był nawet marszałek Piłsudski na urlopie. Nie wiem, to chyba portugalska wyspa.
Dobrze. Czy są plany na trzecią część?
Są plany na trzecią część, będą sportowcy nasi sławniejsi, będą lekarze, będą profesorowie. Jeszcze zostało bardzo dużo ludzi.
Dobrze, dziękujemy panu za wywiad i życzymy powodzenia w, przy pisaniu trzeciej części.
Dziękuję i pozdrawiam szkołę. Pa, pa.
Czy mogła pani nam powiedzieć, co tutaj się w tym momencie dzieje?
Rozpoczynamy stałą działalność kawiarni artystycznej w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki imienia Marii Konopnickiej w Ciechanowie. Kawiarnia kiedyś była stale czynna, miała różne nazwy, ale ostatnio przez kilka lat była czynna tylko na konkretne imprezy. Natomiast od dzisiaj rozpoczynamy stałe funkcjonowanie kawiarni. Będzie czynna codziennie od szesnastej do dwudziestej drugiej, oprócz poniedziałku.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Olga.
Dlaczego tu przyszłaś?
Z ciekawości.
Ale z jakiej okazji?
Z okazji otwarcia kawiarni artystycznej, tak normalnie, na co dzień.
No i właśnie o to chodzi. <laughs> To, to chcieliśmy się dowiedzieć. Bo mówię, chodzimy tutaj od tak sobie i nie wiemy, co tu się dzieje. Po prostu szliśmy sobie akurat z kamerą i jakaś impreza się zaczęła kręcić. A myślisz, że ta kawiarnia będzie funkcjonowała na co dzień?
Ona, ona już kiedyś funkcjonowała na co dzień, także to jest tak jakby wznowienie działalności kawiarni codziennej.
Dobrze, jak myślisz, koncert Hajmu będzie udany czy nie?
Niestety nie wiem, ale mam nadzieję, że tak.
Dobrze, dziękuję ci bardzo.
Kto jest zakochany? Ręka do góry. Ale wam zazdroszczę. Brawo! Jak ktoś nie jest, to będzie. Miłość cię znajdzie! A na początku powiem, że wszyscy jesteście kochani.
Nowy dzień nastaje, dzień pełen słońca i jasności. Świat wzmocni nas nadzieję.
Hej!